Yo, siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. Za mną całe tylnie siedzenia pełne jaj, ale te pełne to właściwie tylko trzy dni, które mam ze sobą i takie wożę, wożę, nie wiadomo po co, ale muszę w końcu je rozładować. Słuchajcie moi drodzy, powiem wam pewną zabawną sytuację. E, najpierw w ogóle musimy zwierzyniec cały otworzyć, to znaczy nioski oczywiście biegają, bo jakby nie inaczej, drzwi automatyczne działają w pełni, także bardzo mnie to cieszy, bo powiem wam, no to jest bardzo, bardzo duże ułatwienie, bo no nie ukrywajmy, czasami lubi się człowiek sobie pospać dłużej, e, nie musi wstawać, no nie musi, no, no, no nic się nie stanie, wiecie, nioski są najbardziej wymagające, one tak potrzebują tego ruchu, jeżeli chodzi o takie rasy ozdobne, to wiadomo, tego ruchu już mniej, no bo one są takie mniej ruchliwe i w ogóle nic się nie stanie, jak je przytrzymamy trochę w kurniku, e, no, ale to mówię, to są sytuacje czasami, a drzwi automatyczne na mega plus. Ale a propos drzwi automatycznych, to zaraz przejdziemy, bo nie uwierzycie, co się zadziało dosłownie za mną. Akurat patrzcie, zbiegło się, e, więc o tym wam powiem. E, w kurniku za mną, jak tylko wyjechałem na urlop, ale kiedy indziej mogło się to stać? No tylko jak byłem na urlopie. I to pierwszy dzień. Nie było mnie, już coś się wydarzyło. E, dziwna sprawa, aż nie dowierzam, że takie coś się stało. Ale to za chwilkę e, ja nie przynudzam i pokazuję wam, jak wyrosły kurczęta z październikowego czy listopadowego, październik chyba, to był lęgów. O ile one już mają? Listopad, grudzień, styczeń, no z trzy cztery miesiące mają. Także pokazuję wam je. Dużo z nich już zostało sprzedanych po prostu, bo pozbyłem się, powiem wam, bo nie chciałem sobie e, robić jakiegoś tam, że tak powiem, problemu e, na jakieś tam ewentualne mrozy, wyjazdy i w ogóle, żeby mieć, nie, nie mieć takiego, wiecie, obciążenia, no bo mimo wszystko, no trzymać e, tam, pff, ojeju, ile tam było, ponad setkę kurczaków, no to to trzeba mieć miejsce, warunki i w ogóle. Może warunki by były, miejsce też, ale nie chciałem się jakoś tak obciążać. E, I w ogóle. Także jak to, moi drodzy, wygląda? Słuchajcie, już wam pokazuję. Tu widzicie same moje sileczki właściwie. E, tak, tutaj mamy pierwszego pana kogucika. Czekajcie, ja muszę się zniżyć, bo one tu wszystkie podchodzą. O, tu mamy, widzicie, jakąś taką kurkę. Chyba kurka to będzie. Taka jakaś ciekawa, nóżki gołe. E, tu mamy też coś takiego, ale to nie wiem, to chyba będzie kogut w ogóle. Chociaż nie, no raczej budowa kogucika. E, tu mamy kolejnego kogucika, one pójdą sobie na zielone wzgórze. E, tu mamy kurkę, zielononóżkę, patrzcie, jedna jedyna. A nie, czekajcie, co ja tu mówię wam? Tu mamy zielononóżkę, kurkę, a tu mamy jakiegoś takiego Jakiś taki mieszaniec, coś tu będzie. E, mamy też takie małe, brzdące. O, tutaj mamy kolejną jakąś rasę inną. O, tu mamy jakąś taką mieszaninkę chyba, coś mi się wydaje. Bądź to będzie... Już nie pamiętam, możecie dać znać w komentarzu, bo już mi się miesza to wszystko. E, no co? O, jeszcze lawendę mamy, e, patrzcie, ale nie wiem, co to będzie. E, no i co tu, kurczę, jeszcze będzie? No i w sumie to tyle, bo powiem wam, też sprzedałem dużo, poszło. Może nie też wszystkie, które chciałem sprzedać, no ale mus to mus, poszło, więc, więc nie ma. Zostały sprzedane. No i co? W tym momencie lecimy, bo muszę wam powiedzieć, co się wydarzyło o w tym miejscu. Tak myślę, że do marca je podtrzymamy, bo w marcu też potrafi coś tam przyjść mroźnego, więc jeszcze je trochę podtrzymamy, ale póki co jeszcze są tutaj. Więc y, będą, będą, ale przynajmniej sobie odpocznie dolny ogród od nich, no bo wiadomo, one też dużo e, tego brudu robią. No ale teraz są tutaj, patrzcie. Słuchajcie, wyobraźcie sobie wasz pierwszy dzień urlopu, który łącznie ma potrwać z dziesięć dni. E, no jakby inaczej, e, dostaję telefon i co? I słuchajcie, nie uwierzycie, ale lis wszedł do kurnika. I wiecie co? Zamknął się razem z kurami. Tak, drzwi automatyczne się zamknęły i spowodowały u niego strach, że nie może już wyjść. I lis niestety zdążył nam załatwić dwie kury, ale sami zobaczcie, gdzie skubany wskoczył i gdzie siedział.
Jak warczy, nie?
A tu mamy te zdradne miejsce, które no może się wydawać niewidoczne i zresztą takie jest, ale kurczę, dobrze widzicie, że udało się go zauważyć. Dobrze, że tą panikę kurek udało się mamie e, no po prostu wyczaić, że coś jest nie tak.
I patrzcie, i skubany, kurczę, wszedł od tamtej strony sobie, o, tamtędy i tu za tą siatką siedział. Także widzicie, czasami takie rzeczy się zdarzają. Lis w kurniku. No tego jeszcze, kurczę, nawet sobie nie wyobrażałem tego. Ale widzicie, kurczę, zdarza się i akurat jak jestem na urlopie, no kurczę, no niewo-, niewyobrażalne, naprawdę, niewyobrażalne. A my oczywiście mamy dzień drugi i powiem wam, no już ładnie stoi, ale wiadomo, to jeszcze musi z dzień, dwa po-, postać i wiesz, wiecie co, dzisiaj, no dzisiaj na pewno nie ma szans na montaż tej bramy, bo po prostu to jest wszystko świeże, ale jutro, kto wie, może, może fajnie to już będzie utwardzone, więc sobie spróbujemy. A tymczasem, no właśnie, zobaczcie, co robimy. Powiem wam, aż wam zazdroszczę w tym momencie, jak oglądacie ten film i pewnie sobie leżycie, siedzicie, czy, czy gdziekolwiek jesteście, a może w pracy, ale powiem wam, na tym wzgórzu to ja naprawdę nie znam drugiego podobnego miejsca, na którym tak wieje, po prostu jest mi tak zimno. W tym momencie muszę nawet się zapiąć i ten mikrofon gdzie indziej przepiąć, bo po prostu, moi drodzy, mam problem. O, dobra, może tu będzie fajnie też. E, a w tym momencie bierzemy piłę i powiem wam, muszę obciąć różne takie, nie drzewa, ale takie samosiejki i je e, tak poobcinać pod kątami, żeby tworzyły poprzeczki do, e, do słupków betonowych. Tak fajnie je wkręcę, a nie chcę czegoś kupować, e, więc po prostu wymyśliłem coś takiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to zda egzamin, ale spróbujemy, działamy i pokażę wam, o co mi chodzi. O, i takie właśnie mi w zupełności wystarczają, patrzcie. Takie kurcze siedmiocentymetrowe, e, nawet i mniejsze trochę, porządne, e, cięte później na e, kąt i wiecie, i z jednej strony słupka tak i z drugiej tak, żeby po prostu te narożne słupki wzmocnić. No i wiecie, i stwierdziłem, że kurczę, nie będę nic kupował, e, po prostu zrobimy to w taki sposób. No i co, będzie trzymać? No oczywiście, że będzie, a czemu by miało nie trzymać? E, mamy kolejny problem, nie ma paliwa i to nie jest problem. Problem jest taki, że nie mamy go zapewne przy sobie, bo na pewno go tu nie ma. Chociaż coś mi świta, że może tu zostawiłem. E, także mam nadzieję, że e, nie posprzątałem po sobie i zostawiłem tutaj ten baniaczek z rozrobioną już benzyną. Jestem ciekawy. Patrzcie! No dobrze, że ja jestem taki syfiarz i zapomniałem tego wziąć.
No patrzcie, no kurczę, idealnie. Możemy pracować dalej, najważniejsze. Słuchajcie, a propos tego, tak, wiem, e, porządny jest tutaj syf, tylko wiecie jaki mam problem? Może ktoś z was doradzi mi w komentarzu. Taki, że moi drodzy, tych big bagów to nawet nie przyjmują na pszoku, więc ja nie wiem, co mam z tym zrobić. No palić tego nie będę oczywiście. I teraz wiecie. I gdzie człowiek może się udać, jak nie na pszok? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeszcze uciąłem, widzicie, tyle tych badyli, więc trochę tego wszystkiego jest. No i to będą nasze te takie podpórki do tych całych słupków betonowych. E, ale słuchajcie, ja teraz spadam, bo naprawdę robi się już brzydko. Muszę jeszcze parę rzeczy poogarniać. No i jak widzicie, e, tak to wszystko tutaj u mnie wygląda. O, tak a propos silnego wiatru, to kolejna spadła, więc bierzemy je i spadamy stąd. Pora na nas, widzimy się później. Słuchajcie, o, przyszedł akurat Niluś. E, my właśnie lecimy po koncentrat paszowy, bo się skończył. No Niluś, do zobaczenia. Się skończył i trzeba lecieć. E, żeby tutaj mieć u mnie i, i na drugim gospodarstwie. Także lecimy. Trzeba uważać na Nilusia. O, właśnie akurat jest tam. No, lecimy po koncentrat i moi drodzy, jesteśmy w kontakcie. Jeszcze na Zielone Wzgórze zajedziemy, coś tam ogarniemy. A my jesteśmy, moi drodzy, na strychu i tutaj działam dalej, jeżeli chodzi o e, syp, który jeszcze w sumie nie jest dokończony. Już wam pokazuję, o co tutaj wszystko chodzi. E, robimy w końcu ten syp, dokończamy. Jest on duży, znaczy nawet duży. E, jest on na metr siedemdziesiąt i szeroki na metr dziesięć, coś takiego. Metr, metr dziesięć. E, no i robimy w końcu, żeby to wszystko było zabezpieczone, bo no musi to być w końcu zrobione. Patrzcie, ile zboża tu mamy od ostatniego e, tutaj transportu. Mamy jeden big bag, drugi, trzeci i jeszcze jeden na dole. I wiecie, worki i to wszystko, to wszystko musi być opanowane. Także tak to, moi drodzy, wygląda. E, I co? Ja teraz lecę po O S B i tniemy po prostu, tniemy i kończymy to wszystko, moi drodzy. Także działamy z tematem i widzimy się za chwileczkę. Słuchajcie, ja sobie tu na spokojnie działam. E, już mamy tą ściankę i powiem wam, no idzie to wszystko raz, dwa. Nawet nie mam pojęcia, dlaczego to tak wszystko e, stało w miejscu, żebym tego nie robił. A dzisiaj mnie tak wzięła, wiecie, taka motywacja. Kurde, mam ochotę to zrobić. I wiecie, i, i idzie z automatu, i idzie pięknie, fajnie. E, jest na to wszystko zamysł, także cieszę się bardzo. Powiem wam, idzie bardzo fajnie. E, no i co, w końcu mamy, będziemy mieć coś, wiecie, do przodu i żeby to po prostu skończyć, bo wiecie, takie otwarte projekty, a to ogrodzenie, e, a to kurczę zrzut na paszę i to tak przytłacza trochę człowieka. E, no ale sam jestem sobie winny, bo nie, do, nie, nie dokańczam tego wszystkiego, ale spokojnie. E, Nic się takiego nie stało. <laughs> Także lecimy dalej. A wiecie co? Ja jeszcze skorzystam z tego, że jest jasno na dworzu i zaproszę was na krótką opowiadankę, jaka wczoraj mi się, a raczej Arkowi przydarzyła sytuacja tutaj na Zielonym Wzgórzu. Mega, mega dziwnie i wiecie co? I coraz bardziej zaczyna się robić dziko. Ale zapraszam was na zewnątrz. Słuchajcie, ostatnio te lisy się nade mną trochę znęcają. E, dokuczają mi. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o lisa przed bramą, który obsikał mi e, chyba nawet dwa razy. Ładny, nie? Sika jeszcze mi tam, no nie. Przed bramą miejsce, w ogóle jestem ciekawy, czy czuć tam mocz, zaraz sobie podejdziemy. E, był lis, tak, i powiem wam, no nie zdziwiłem się, no bo co, no w sensie lekkie zdziwienie było, wiadomo, ale jakoś no nie dziwię się, no poczuł w końcu kury, przyszedł i, i sobie tutaj się, się kurczę, się nosi, nie? No bo wiecie, nie ma tutaj nikogo jakby, tylko jestem ja, jak coś robię, ale no wiecie, no czuję tą swobodę. E, nie ma tutaj, wiecie, żadnego stróż, stróżującego pieska, e, cokolwiek. No i lisek zaczął się czuć pewnie. Pewnie do tego stopnia, że wczoraj jak byłem w kinie, wyobraźcie sobie, że dzwoni do mnie Arek i no i skasowałem go, powiedziałem, że S M S. Arek pisze, że mam pilnie, pilnie zadzwonić. Na to ja, że no kurde, co może być takiego pilnego? Wiecie, się zestresowałem, że coś może tu jest nie tak, coś bardzo, coś się wydarzyło po prostu. No i ja Arkowi mówię, że jest, że ma pisać, no bo wiecie, jestem w kinie, nie za bardzo, nie za bardzo jak odebrać telefon wypada, więc e, po prostu napisałem, żeby napisał mi treść szybko. E, Jarek na to, że prawie mu lis wszedł do kurnika. Czajcie to? Prawie mu lis wszedł do kurnika. Nie rozmawiałem, powiem wam, od tej pory z nim, w sensie jak to dokładnie wyglądało, bo, bo jeszcze nie, nie miałem okazji, ale no spanikowany dzwonił do mnie, że lis, kurde, prawie wtargnął do kurnika. Mało tego, dwa lisy były dosłownie gdzieś tutaj przy wejściu, przy oborze. Totalnie nie bojące się, nie bały się człowieka, e, z tego co mi wiadomo, z tego co tak dobrze usłyszałem. Więc mega, mega, widzicie, już się robi dziko. E, w sensie dziko. No, zaczynamy mieć problemy, nie? Także Konieczne jest to, żeby dobrze zabezpieczyć wszystko, ogrodzenie, pastuchy i inne środki zabezpieczające, no bo dwa lisy mamy już tutaj chodzące na posesji. Także ja teraz robię aktualnie, powiem wam, ten syp i będziemy tu jeszcze trochę za ciemnego i wydaje mi się, przeczuwam, że coś zobaczymy jeszcze. Ale dajcie chwilę, spokojnie, a was zapraszam tym, w tym momencie na syp, a teraz czekamy na lisy. No nie jednego, tylko dwa. Lecimy do góry. Dobra, nie ma co, ja teraz się zabieram za robotę i widzimy się wkrótce. Pokażę wam, jakie zmiany nastąpiły. Także słuchajcie, na dzisiaj koniec, bo już zabrakło mi wkrętów. Zresztą godzina już się też robi późna, a ja tu cały czas cuduję. Ale patrzcie, zrobiłem e, coś ciekawego, czyli już podstawę pod śrutownik, żeby, wiecie, nasypywać od góry, e, śrutowało się i spadało i leciało e, do całego tutaj sypu. Czy to ma do końca sens? No kurczę, widzicie, e, śrutownik jest na takim poziomie, że właściwie no poziom nam się tu nie nadda, no nie? Ale to jest wszystko, moi drodzy, do jeszcze e, do przeróbek, to znaczy można by tak naprawdę śrutować sobie tutaj e, i żeby po prostu mm, zabierało, e, no, ślimak jakiś zabierał, ślimak czy śruba, nie wiem jak to się wymawia, śruba zabierała ziarno, albo inaczej, śruba zabierała ziarno, które tam na przykład do wanienki się daje, e, już, e, już miesza się tą mniej więcej proporcję wszystkiego, to następnie przekazuje się tutaj do, e, moi drodzy, śrutownika, który byłby wyżej i wtedy by to miało naprawdę dobry sens, bo w tym momencie, no to, no to chyba wiecie, o co chodzi, no nie? Jakby praktycznie jesteśmy na połowie wysokości i nie ma to za bardzo sensu. Ale jestem zadowolony z prac ogólnie zrobionych, bo e, wykończyłem to dosyć fajnie. Jakby już dużo jest zrobione. Patrzcie, tutaj też trochę inna koncepcja, w sensie zrobione jest to tak. Dlaczego? Dlatego, że tu nam przeszkadza ogólnie ten komin. No i nic się nie dzieje. Tak to zakończyliśmy i teraz do tej wysokości, którą tam widzicie nad tą łatą, będziemy ścinać te ścianki jeszcze, tak jak tutaj mam, widzicie na prosto już, to tu jeszcze będziemy ten kąt robić bardziej ostry. E, tu będzie stała jakaś taka, wiecie, płyta z góry zakrywająca to wszystko, żeby tam nic nie miało, broń Boże, dostępu. A tutaj będzie też stała, a tu gdzieś rutownik będzie taka, albo na całości będzie taka, wiecie, że można sobie będzie uchylić, czy ją zdjąć, żeby tam dojść do czegoś, się wyprostować i w ogóle. Ale ogólnie pomysł, fa-, pomysł fajny, powiem wam. E, szczerze mówiąc, bardzo fajnie. Może trochę nie do końca E, spoko przemyślany, bo wiadomo, te kąty, nie kąty, z metalu by było też lepiej, ale blachę być może, wiecie co, położymy jeszcze na spód, to akurat nie ma przeszkody tutaj. E, no i co? Tak to się prezentuje. Jeszcze trochę prac przed nami, oczywiście rzecz biorąc, ale moi drodzy, cieszę się bardzo z dzisiejszych efektów. E, I powiem wam tutaj ten odcinek, gdzie jest ten śrutownik, tu sobie zamkniemy na stałe, a ten odcinek będzie takim odcinkiem, gdzie będzie można wejść. Dlaczego? Czasami się coś zatka, czasami się coś, wiecie, zepsuje, no różnie bywa. I prawdę mówiąc, no trzeba mieć dostęp do tego wszystkiego. Także e, żegnamy to miejsce, ja odpinam z kontaktów wszystkie sprzęty, żarówki i tak dalej. I widzimy się na dole i zobaczymy, czy jakieś lisisko nam tutaj się krąży, czy się kręci coś. Zobaczymy. Lecimy na dół, bo już jest ciemno od ponad półtorej godziny chyba. Z godziny? Na pewno, więc myślę, że coś może się kręcić. Idziemy zobaczyć. No nie, przeszliśmy się, nic dzisiaj nie ma, więc moi drodzy, trzymajcie się, pozdrowienia dla was i jak nie spotkam go, to do następnego. Siemaneczko. Cześć wam.